Dzień dobry, mam na imię Paulina. Opowiem Tobie dzisiaj o pakiecie początkowym olejków. Zapewne zapoznałaś się już z firmą i chciałabyś sobie kupić pakiet, więc powiem Ci, co wchodzi w skład. Udostępnię teraz nam prezentację, gdzie graficznie będziemy mogły, mogli sobie popatrzeć na produkty. Zestawy startowe premium Young Living. Firma stworzyła pakiet, tak, który po pierwsze jest estetycznie zamknięty. Pokażę za chwilę takie opakowanie. W skład którego wchodzi dwanaście olejków. I tak naprawdę można powiedzieć, że one są dostosowane do każdego naszego dnia, żeby mogły wspierać nasze samopoczucie emocjonalne i takie cielesne, fizyczne powiedzmy. Dlaczego warto zamówić sobie taki pakiet? Jest on tak stworzony, że już mamy dobrane wszystkie takie produkty, które najbardziej nam są potrzebne. Mamy takie podstawowe, najczęściej używane olejki, to jest jedno. Ale właśnie skomponowanie tego w pakiet spowodowało, że tak naprawdę po przeliczeniu sobie tych pojedynczych produktów wychodzi na to, że mamy bardzo dużą oszczędność. Mamy dwanaście olejków, do tego jeszcze dyfuzor i inne produkty. Możemy także pokazywać to innym, możemy też w takich malutkich próbkach, które pokażę, odlewać sobie do torebki, czy się z kimś po prostu podzielić. dwanaście najbardziej popularnych, najczęściej używanych olejków, sześć jest jednoskładnikowych, czyli jedna roślina w buteleczce i sześć jest mieszanek, takich kompozycji, gdzie więcej roślin wchodzi w daną buteleczkę, tak? I tutaj mamy zestawy z, z dyfuzorami. Za chwilę też szczegółowo pokażę te dyfuzory. Tutaj mamy właśnie to estetycznie zamknięte pudełeczko. Naprawdę jest to tak naprawdę taki nawet i prezent dla nas samych, czy nawet też często jest po prostu kupowany w prezencie, tak? Czy to urodzinowym, czy, czy nawet weselnym. Olejki, które skrywają się w zestawie. Mamy tak: lawendę, miętę, cytrynę, kadzidło, Digize to jest już taka mieszanka, Thieves, Purification, R C, Copaiba, Blue Relief i to jest w pierwszej tej tutaj takiej kasetce. Pięknie to wygląda nawet jak taka szkatułka. I mamy też drugie jakby taką szufladkę. Warto o tym wiedzieć, że to właśnie to pierwsze się podnosi i pod spodem jeszcze mamy pomarańcze Stressawaya, takie malutkie buteleczki, próbki do, do podziału, czy do odlania sobie w, to, w torebkę. Olej i saszetkę właśnie Ninży. To jest ten nasz taki napój z anto-, antyoksydantami.
Nasze najpopularniejsze i najczęściej stosowane produkty to jest właśnie lawenda, czyli wsparcie skóry i wsparcie snu, wyciszenia. Mięta to jest nasza taka, mówią, kawa do energetyzowania. Fajna jest też w wersji spożywczej do, do lemoniady, bardzo tak pobudzająco działa na umysł, ciało. Inhalująco też bardzo fajnie. Cytryna jest to oczyszczanie ciała. Możemy sobie puszczać w dyfuzorze, możemy wersję spożywczą dodawać do lemoniady. Yy, Przydaje się też przy porządkach, dlatego że fajnie usuwa wszelkie zabrudzenia z gum, yy, takich klejów. Kadzidło jest to wyciszenie, yy, więc działa na pewno i na emocje, ale też na skórę. Możemy śmiało dodawać sobie do oleju bazowego, zrobić sobie takie serum ekskluzywne na twarz, które ja właśnie używam sobie każdego wieczoru. Digest jest to kompozycja, która wspiera nasz układ trawienny. Thieves, tu akurat mam w wersji spożywczej, jest to olejek, który według legendy stosowali złodzieje w czasach dżumy i się nie zarazili. Jest to mieszanka cynamonu, y, rozmarynu, cytryny, rozmarynu i eukaliptusa i goździka. Yy, więc bardzo taka rozgrzewająca, fajna poprzez cały rok, ale mi się bardzo kojarzy właśnie taki, z takim czasem, gdzie szukamy takiego rozgrzania. Purification, fajna w podróży. Możemy sobie robić różne mieszanki takie przeciwkleszczowe, komarowe, ale też fajnie wspiera naszą odporność. Pachnie tak cytrusowo, bo tam mamy citronellę, trawę cytrynową. R C jest to mieszanka, która wspiera nasz układ oddechowy. Mamy tam trzy różne eukaliptusy i siedem jeszcze innych roślin, które wspierają nasze oddychanie. Copaiba, delikatny, z żywicy taki olejek. Jest to pojedynczy, pojedyncza roślina. Do masażu, do pielęgnacji, też do twarzy możemy dodawać sobie z tym olejem naszym bazowym V sześć i robić takie mieszanki. Blue Relief jest to kompozycja, która wspiera nasze stawy, ścięgna, także przy sporcie, przy jakichś takich e, sytuacjach, gdzie chcemy wzmocnić swoje stawy, ścięgna, mięśnie, możemy sobie nakładać na ciało. Stress Away, no to tak jak nazwa mówi, jeden z moich ulubionych, pachnie słodko, dlatego że tam mamy wanilię, limonka, troszeczkę lawendy, drzewo cedrowe, copaiba. Wspiera nasze wyciszenie. Możemy miejscowo z olejem nakładać na ciało miejsca takie, gdzie łapiemy sobie właśnie spięcia, albo dodawać do dyfuzora, czy też zrobić swój taki perfum i używać jako jakiś swój zapach, tak? Taka właśnie była też geneza perfum, czyli wspieranie Nie tylko zapach, ale też wspieranie właśnie naszego ciała i my do tego wracamy. Pomarańcza z plusikiem, czyli w wersji spożywczej do dyfuzora, do lemoniady, możemy dodawać sobie też do potraw. Fajna i na pobudzenie, dodanie energii, ale też ona się dostosowuje, fajna jest na wyciszenie do snu. Olej jest to genialny produkt, inaczej nie mogę powiedzieć. Jest to mieszanka, która zawiera olej kokosowy frakcjonowany, olej z pestek winogron, z, także z migdałów, oliwę, pestki winogron mówiłam i jeszcze są kiełki pszenicy, między innymi jeszcze inne rośliny i on genialnie się wchłania. I na bazie tego oleju możemy tworzyć sobie balsamy do ciała, takie do olejowania, yy, mieszanki, takie serum do twarzy. Naprawdę jest to baza, jeden z fajniejszych produktów, które kiedykolwiek poznałam. Dzięki niemu możemy sobie stworzyć i dzięki pakietowi, co nam tylko przyjdzie do głowy. Próbka napoju Ninja, jest to taka pulpa, napój, sok, który jest na bazie jagód goi i innych ciemnych takich owoców, jeszcze z dodatkiem olejków eterycznych. Aplikator z kulką, taką kuleczkę nakładamy sobie na buteleczkę i możemy mieć od razu taki swój rolon. Malutkie próbki, tak jak wspominałam, możemy sobie odlać w torebkę, czy, czy po prostu podzielić się z kimś, na przykład jak widzimy, że jest w potrzebie. I katalog, także wybieramy zawsze zestaw z literką P L, chyba że chcemy w innym języku, żeby właśnie przyszło nam w języku polskim. I teraz dyfuzory. Tutaj mamy Technoplastic, taka kropelka Dewdrop, dyfuzor. Desert Mist, on jest taki karo, to też jest Technoplastic. Tam, gdzie kupujecie olejki, tam kupujcie dyfuzor, dlatego żeby on był dostosowany do jakości waszych olejków, żeby się nie rozpuścił i żebyśmy później tego nie wdychali. Tu mamy pewność, że to są dyfuzora, dyfuzory. No ja mam dyfuzory od samego początku, czyli prawie pięć lat i one cały czas działają codziennie, można powiedzieć, praktycznie, chociaż się zmienia, bo mam już kilka ich w domu, więc mogę sobie nimi jakby tutaj manewrować, ale naprawdę jakość robi tutaj różnicę. To jest dyfuzor w obudowie drewnianej z pilotem. Możemy włączyć sobie muzyczkę, automatycznie leci z urządzenia, taka relaksacyjna, albo możemy też dołączyć swoją z telefonu, puścić. Zmienia kolory. Śmiejemy się, że to taka czarodziejska kula.
No naprawdę robi wrażenie w pomieszczeniu. Tutaj mamy dyfuzor Heaven, on jest ceramiczny, takiej wielkości, taki minimalistyczny, z naturalnej ceramiki porcelanowej, takiej białej glinki. Uformowany jest bardzo precyzyjnie, naprawdę tutaj jest to zrobione bardzo dokładnie, z taką dokładnością i precyzją. To jest dyfuzor makaron. U góry mamy wylot, ten powietrze jak później wychodzi z niego, to mam wrażenie nawet, że zmienia się w taki słup kolorowy. Tutaj ta prążka też robi taki kolor i całość się świeci, więc tutaj też się w każdym zresztą zmieniamy, zmieniają się właśnie kolory, czyli też mamy takie e, koloroterapię, można powiedzieć, bo te kolory się zmieniają w każdym. E, jeszcze może wspomnę właśnie, dyfuzor nie podgrzewa olejków. Olejki powstają w niskich temperaturach. Dlatego kominki ceramiczne na świeczkę, one się nie sprawdzają, bo one niszczą nam właściwości, dlatego wybierajmy dyfuzory. One nie podgrzewają olejków, tylko na zasadzie ultradźwięków rozbijają cząsteczki wody. I ta woda, jak się unosi, zawiera przy okazji właśnie olejek. <clears throat> Przepraszam, tutaj mamy Adobe Mist, dyfuzor też ceramiczny. On troszeczkę przypomina taki wazon. Też prążka na dole się świeci i cały też zmienia kolory. I tutaj katalog i właśnie ta nakładka, aplikator z kurtką, z kulką Aroma Glide. I to pokrótce właśnie jest cały nasz pakiet. Także teraz decyzja należy do Ciebie. Jeżeli słyszałeś już gdzieś o aromaterapii, albo może to jest całkiem nowy temat, a chcesz faktycznie, żeby to był produkt, który oprócz zapachu gwarantuje, że nasze ciało rozpozna, że to jest natura, będzie dawało też właściwości, to trafiłeś naprawdę w odpowiednie miejsce od razu. Nie ma się tutaj nad czym zastanawiać. Jeśli chcesz, spróbuj z pakietem. Tutaj mamy dwanaście olejków, dyfuzor do wyboru, w zależności od naszych preferencji, od naszego klimatu, tak, estetyki, którą mamy w domu, możesz sobie dobrać do naszego właśnie tutaj gustu. Także zapraszam, dołącz do nas, daj znać, jeśli chcesz, zadzwoń, napisz, poprowadzimy Cię. My jesteśmy na bieżąco w temacie, więc wiemy, co w danym momencie jest w promocji, jaki wybrać, wybrać produkt, tak? Więc pozwól sobie po prostu nam poprowadzić Cię przez pierwsze zakupy, jesteśmy do Twojej pomocy. A jeśli chcesz zrobić to samodzielnie, daj znać, prześlę Ci link, jak dołączyć do sklepu i jak po prostu przejść przez zakupy. Także dziękuję i do usłyszenia. Pa, pa.